Jak wykonać pomiar energii w domu w sposób prosty i tani, ale w czasie. Czyli nie jednorazowo, że coś pobiera tyle to a tyle, tylko żebyśmy wiedzieli na przykład, jakie zużycie energii przez jakieś urządzenie przez miesiąc, pół roku, rok. W dosyć tani sposób możemy to zrobić za pomocą systemów smart home. Ja mam w domu zainstalowany system zgodny z Tują, Tuya, nie wiem, czy to się odmienia. I by zrealizować pomiar w takim właśnie systemie, potrzebujemy smartfon, na którym instalujemy aplikację, nie ma aplikacji na komputer oraz gniazdko. Ja gniazdka kupowałem w okolicach pięćdziesięciu złotych, nie wiem ile teraz kosztują, może czterdzieści, może sześćdziesiąt, więc nie jest to duży wydatek, aplikacja jest darmowa. W aplikacji wybieramy dane urządzenie, na przykład gniazdko Wi-Fi, dodaj, ustawiamy jaka, z jakiej sieci ma skorzystać, wpisujemy tam hasło i to właściwie jest wszystko. Gniazdko podepnie się pod nasz router bezprzewodowy, całość będzie spięta w aplikacji i gdzieś w chmurze, na przykład w Chinach, więc uprzedzam. I od tej pory zaczyna się zbieranie danych. Więc sam zakup, który można zrealizować na Allegro, w Smarcie bez problemów, jak i instalacja aplikacji, która jest w sklepie Google'owym, to nie nastręcza żadnych problemów. Uwaga taka, że gniazdka stosuję akurat na Wi-Fi. Mam też w domu bramkę Zigbee, to jest inny protokół, inne częstotliwości i inne urządzenia. Wi-Fi będzie w tym wypadku tańsze, nie trzeba kupować bramki, będzie łatwiejsze w użyciu. Czy są jakieś wady? No, jeżeli kupicie dużo urządzeń Wi-Fi, może się okazać, że będziecie musieli wymienić router na taki, który jest w stanie obsłużyć, ale mówię tutaj o ilościach przekraczających trzydzieści dwa urządzenia Wi-Fi w sieci, sześćdziesiąt cztery urządzenia Wi-Fi w sieci, więc o dosyć dużych i wtedy należy to skalować też routerem. Gniazdko jest bardzo uniwersalne. Ja nie mogłem dopasować tutaj moich adapterów do watomierzy. Z tego względu zbudowałem taką piramidkę. Za przechowywanie danych w chmurze nic nie płacimy, tak tutaj muszę dodać, więc po prostu po instalacji aplikacji, po zakupie tego gniazdka, jak tylko dodamy sobie jedno do drugiego, gniazdko, jeżeli nie będzie zaraz po wyjęciu z pudełka szybko migać diodką, to po prostu musimy długo przytrzymać przycisk, który jest na tym gniazdku i w tym momencie zacznie się parować siecią. Więc cała instalacja naprawdę jest łopatologiczna, zapewne jest wiele filmów w sieci, ale jest do tego dołączona instrukcja, to jest po prostu łatwe w użyciu. Ja zbudowałem taki stack. W listwę jest wpięte gniazdko Tuya, następnie jest watomierz, który u mnie robi za przejściówkę i do tego jest dodany dopiero dobry markowy watomierz w postaci tej multimetru Metrahit, a jako obciążenie jest użyty laptop. Z tego względu, że jest to zasilacz impulsowy i to jest takie urządzenie, które często będzie występować u nas w domu. Do ogólnego zużycia energii przez laptop należy dodać jakieś dwa trzy waty zużywane przez ten watomierz włączony w szereg. Metrahit nie wnosi tutaj obciążenia, wnosi minimalną rezystancję, ale nie obciążenie.
Czyli to akurat nie ma znaczenia. No i co widać? Myślę, że spokojnie można przyjąć te plus minus dziesięć procent w zależności od egzemplarza, który kupimy. Plus minus dziesięć procent dokładności. Możemy sprawdzić energię, napięcie i natężenie, z tym, że zapamiętywane w czasie są, zapamiętywana w czasie jest tylko jedna wartość, zużyta energia. Nie sprawdzimy napięcia albo natężenia w czasie, więc to też jest no, w sumie pewnym problemem, bo mogłoby więcej tych danych logować, ale z drugiej strony za miejsce w chmurze, za przetwarzanie tego wszystkiego nie płacimy nic. A uzyskujemy informację, że lodówka, pralka, suszarka do ubrań czy coś tam innego, co podłączymy, typu na przykład czajnik elektryczny czy zmywarka, zużywa na przykład w miesiącu tyle, a w roku tyle. Fajny sposób na mierzenie zużycia energii na przykład przez klimatyzację. U mnie na kanale jest kilka filmów, które pokazują takie pomiary z ponad roku czasu, prawie z dwóch lat. I takie gniazdka, mimo że są tak małe, zapewniają wystarczającą dokładność do tego, żeby zorientować się w zużyciu energii oraz zapewniają zasilanie urządzeń, które w sposób ciągły pobierają dużą energię. Ja w ten sposób zasilam suszarkę do ubrań bez pompy ciepła, zasilam w ten sposób pralkę, lodówkę, czajnik i nie ma żadnych problemów. Z innymi urządzeniami elektrycznymi potrafiłem mieć problemy, że od, od długotrwałego obciążenia zaczęły się topić. Te wtyczki są niesamowite, są malutkie, nieprzeszkadzające i znoszą długotrwałe obciążenie. Każda z wtyczek ma też na obudowie włącznik, gdzie jeżeli nie chcemy włączyć bądź wyłączyć za pomocą aplikacji, to możemy tym przyciskiem ręcznie uruchomić przepływ prądu lub go zablokować. Pokazuje też, że takie gniazdko zużywa energię samo w sobie również, około pół wata, poniżej pół wata, w zależności od tego, czy jest w stanie włączonym, czy wyłączonym, więc jak będziemy mieli dużo takich gniazdek, no to też bilans energetyczny nam się troszkę zwiększy, bo na stałe będą zużywać przez całą dobę energię. Ogólnie jestem zadowolony, używam cały dom, tak mamy hmm, zrobiony w trybie sprytnym.